Wracając do nawyków, nie tylko sama fotowoltaika, ale samochód też wymaga od ciebie zmiany nawyków. Bo jak ja to robię? Jeżeli ja wiem, że ja na przykład w sobotę, że mam jechać na przykład do tego mojego Gdańska, tak? To nie jest tak, że normalnie bierzesz samochód i jedziesz. No bo trudno, żebyś to robił inaczej. A ja robię inaczej. Ja najpierw patrzę w pogodę, bo jeżeli ma być jutro słońce, to ja jutro ładuję samochód, żebym pojechał do Gdańska 200 km na darmowym, na tym moim darmowym ze słońca, tak? Czyli jest to pewne ograniczenie. No bo zamiast pojechać wtedy, kiedy pasuje ci jechać, no a może bym jeszcze dzisiaj wyskoczył, ale tak patrzysz, kurczę, samochód nie naładowany. Ja wiem, że on się zaraz naładuje, bo to się szybko ładuje. Pojedziesz na szybką ładowarkę, to spoko, nie? Ale to zapłacisz za to, nie? A kilowatogodzina na szybkiej ładowarce kosztuje dużo.
Mhm. Tam pewnie po 3 zł?
Także to jest...
Ile to tam?
A nawet więcej, bo to też zależy od szybkości ładowarki, nie?
Więcej.